Dzień dobry, witajcie w słowie nadobrydzien. Dzisiaj słowo na dobry dzień związane z okolicznością, do której zmierzam. Okoliczność pogrzebu. Zostałem dzisiaj poproszony o to, żeby poprowadzić pogrzeb osoby wierzącej, chodzącej z Chrystusem. I dzisiaj, tak przygotowując się do tego pogrzebu, pomyślałem o tym, co napisał kaznodzieja w 8 rozdziale, w 8 wersecie, w Księdze Kaznodziei, w 8 rozdziale, w 8 wersecie jest zapisane tam słowo, które mówi o tym, że żaden człowiek nie ma mocy nad wiatrem, że nie potrafi go powstrzymać. I myślę, że jesteśmy tego świadomi. Ostatnie lata pokazują nam, jak wichury, trąby powietrzne przechodzące przez Polskę są bardzo mocno niszczycielskie, niszczą po prostu wszystko, co na swojej drodze spotkają, a my nie jesteśmy w stanie nad nimi zapanować. I dalej kaznodzieja mówi o tym, że nikt też nie rządzi dniem swojej śmierci, że nikt nie jest zwolniony od walki takiej codziennej i żadna niegodziwość, inne tłumaczenia mówią bogactwo, nie zwolni i nie ocali grzesznika od dnia śmierci. I to jest prawda. Wszyscy wobec śmierci jesteśmy równi. Czasami żyjemy tak, jakby bogactwo miało uratować nas od śmierci, od tego przejścia na drugi brzeg, ale zobaczcie, że wobec śmierci jesteśmy też bezradni. Przychodzi w momencie, w którym Bóg uzna to za stosowne, aby nas odwołać z tego świata. Przychodzi w momencie niespodziewanym. I myślę, że od momentu swojego urodzenia zmierzamy właśnie ku śmierci, ku życiu, które będzie miało miejsce w wieczności. I warto sobie uświadamiać to każdego dnia, że tutaj żyjemy przez chwilę, że to jest moment, że to jest pielgrzymka, a naszym miejscem docelowym jest niebo. Miejscem docelowym każdego człowieka jest niebo. Nie każdy chce z tego skorzystać, ale ja wierzę, że jako chrześcijanie jesteśmy tego świadomi i każdego dnia przygotowujemy się do tego, żeby spotkać się z naszym Panem i Zbawicielem, który oczekuje na nas w Królestwie Niebios, który przygotował dla każdego z nas mieszkanie, aby razem z Nim tam być. I chciałbym Was dzisiaj zachęcić do tego, żebyśmy nie bali się myśleć o śmierci. Żebyśmy nie bali się myśleć o tym, że ona nastąpi. Żebyśmy nie oddalali jej tak jak ludzie tego świata, którzy próbują uniknąć śmierci poprzez swoje bogactwa. Tak naprawdę Nie są w stanie uniknąć śmierci, nie mają władzy nad dniem swojej śmierci. Warto też pamiętać o tym, żeby być przygotowanym na to spotkanie z Panem. Warto też być przygotowanym na spotkanie z Chrystusem. Dbajmy o to każdego dnia. Kochani, dzisiaj tak poważnie, pogrzebowo, ale chciałbym, abyśmy z tego wyciągnęli jedną ważną myśl. Abyśmy byli gotowi na spotkanie z Panem, bo nie mamy nad dniem naszej śmierci władzy, a tylko możemy być dobrze przygotowani na spotkanie z Chrystusem. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro.